Hola chicos! Dzisiaj widzimy się w ramach wtorkowej serii Krótko o hiszpańskim. Chciałem najpierw Cię poprosić, żebyś sobie wyobraził bądź wyobraziła ulicę pokrytą kurzymi jajami. Wyłożoną, wybrukowaną kurzymi jajami, tak jak słyszysz. I ciebie, idącego bądź idącą tą ulicą, starającego się podeptać jak najmniej jajek, na pewno zajmowałoby ci to dużo czasu. Wlekłabyś się po prostu. I właśnie o to chodzi w wyrażeniu andar pisando huevos. Andar pisando huevos to po prostu wlec się niemiłosiernie, bardzo powoli coś robić. Ya son las 8 y hemos quedado a las 8:30 y tú, como siempre, andas pisando huevos. Jest już ósma, umówiliśmy się na 8:30, a ty jak zawsze wleczesz się jak żółw. Na pewno wiesz, że huevo to jajko. Pisar z kolei to deptać lub chodzić po czymś. Andar oczywiście jest to chodzić. Więc jeżeli byśmy się uparli na tłumaczenie tego frazeologizmu, musielibyśmy go przetłumaczyć w stylu iść depcząc jajka. Mam nadzieję, że dzisiejszy krótki materiał bardzo Ci się przyda i już od dzisiaj zaczniesz używać tego frazeologizmu, tej ekspresji. Nie zapomnisz o niej. Napisz sobie ze dwa zdania, używając właśnie tego wyrażenia. No i pamiętaj oczywiście o ocenianiu tego filmu, o subskrypcji kanału i widzimy się już w piątek na Hiszpańskim Wyzwaniu 2. Hasta luego!